Vectra pełna rozrywki, pełna sportowych emocji z Canal Plus Online i Eleven Sports w pakiecie z internetem za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Zamów pod sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden lub na vectra kropka p l.
Nordowe Kaszuby to najbardziej wysunięta na północ część naszego kraju. Od wieków związana z rybołówstwem i Morzem Bałtyckim. Pokolenia rybaków oraz ich rodziny tworzyły przez stulecia narzędzia, sprzęt połowowy, przedmioty codziennego użytku i sztukę użytkową związaną z wykonywanym zawodem. Dzisiaj skarby kultury rybackiej i dawnego życia mieszkańców można zobaczyć w obiektach muzealnych, które znajdują się na Nordowych Kaszubach. Największym obiektem muzealnym na Nordzie poświęconym rybakom jest Muzeum Rybołówstwa na Helu.
Miasto Hel było zawsze związane z morzem i z rybołówstwem. Tutaj w dawnych czasach Hel był jedną z bardzo bogatych miejscowości, ponieważ poławiało tu się niesamowicie dużo ilości śledzia, który był później sprzedawany w Gdańsku. Uważam, że Hel miasto i Półwysep Helski jest jednym z najpiękniejszych zakątków naszego kraju. Można między innymi na cyplu zobaczyć obelisk, początek Polski, Kopiec Kaszubów i również nasze Muzeum Rybołówstwa. Muzeum Rybołówstwa powstało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku w maju. Niedawno właśnie minęła pięćdziesiąta rocznica powstania tego naszego obiektu. Muzeum jest filią Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku i, i znajduje się w dawnym budynku pokościelnym, który został wybudowany w tysiąc czterysta siedemnastym roku.
Ten budynek miał być rozebrany, ale kilku entuzjastów helskich udało im się ochronić przed rozbiórką i wprowadzili tutaj na początku zabytki materialne ludzi zamieszkujących te tereny, czyli Kaszubów Północnych. Można tutaj zobaczyć sprzęt rybacki, można zobaczyć łodzie, można zobaczyć wiele innych ciekawych rzeczy. Atrakcją tego naszego muzeum jest wieża widokowa, z której jest przecudny widok na panoramę Gdańska, ale również przy dobrej widoczności Zalew Wiślany. Przecudny też jest widok tutaj dwóch naszych portów, portu rybackiego i portu wojennego, ale i też jedynej plaży, która jest tak zwaną małą plażą z strony zatoki. Szczególnym miejscem w naszym muzeum są pamiątki rybackie. Między innymi można tutaj zobaczyć dużo merków rybackich, można zobaczyć też między innymi informację dotyczącą maszoperii. Nie ukrywam też, znajduje się tutaj moja pamiątka rodzinna, gdzie mój tata w wieku dziewięciu lat w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku dostał od swojego ojca, czyli od mojego dziadka, szelki do wyciągania niewodu dobrzeżnego, bo w tamtym czasie dzieci też swoim rodzicom pomagali przy połowach. Między innymi też tam widać na nim merk rybacki, czyli znak własnościowy, który tutaj rybacy posługiwali się. Każdy taki znak własnościowy to jest nazwisko. Rybacy z Półwyspu Helskiego używali na każdym sprzęcie taki znak, ponieważ ten sprzęt był niesamowicie drogi i wtedy, kiedy morze zabierało taki sprzęt, można było go oddać tej osobie, do której ten sprzęt należał. Można też tutaj zobaczyć bardzo dużo innych ciekawych sprzętów, które są pokazane tutaj na wystawie naszej. Są pokazane makiety pokazujące, w jaki sposób łowiło się właśnie takim niewodem dobrzeżnym, ale i również wtedy, kiedy zatoka zamarzała, można było zobaczyć bodaże, czyli sprzęt do połowów podlodowych. Dużą atrakcją turystyczną jest również skansen łodzi rybackich, które znajdują się wokół budynku muzeum. Są pokazywane tam różnego rodzaju łodzie, którymi rybacy poławiali ryby. Mamy tutaj właśnie na tym skansenie jedyną zachowaną pomerankę, którą rybacy dawniej wypływali bardzo daleko w morze, łowiąc ryby. Ale również mamy też galerię obrazów marynistycznych. Mamy też również na drugim piętrze salę wystaw czasowych. Niedawno została otwarta wystawa bursztynu i różnych wyrobów artystycznych. Cieszą się te wystawy bardzo dużym zainteresowaniem wycieczek szkolnych, które w okresie maja, czerwca bardzo licznie odwiedzają nasze muzeum i sądzę, że są bardzo zadowoleni, bo widzą, w jaki sposób ludzie pracowali kiedyś tutaj i się czegoś po prostu nauczyli, patrząc na tą kulturę i na tych ludzi, którzy pokonywali morze po to, żeby utrzymać swoje rodziny, sprzedając ryby i żyjąc tutaj na tym Półwyspie Helskim. Nasze muzeum cieszy się naprawdę bardzo dużym zainteresowaniem, mamy tutaj tłumy zwiedzających, no i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Jak wyglądało życie rodziny rybackiej, można zobaczyć, odwiedzając Jastarnię. W niewielkim budynku rybackiej chaty czas zatrzymał się ponad sto lat temu. Na Nordowych Kaszubach odbywa się też wiele imprez, które kultywują rybackie tradycje, kulturę i język kaszubski.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Co by ta tradycja, ta kaszebizna, to ta mowa, to wszystko nie wedzineno, to zrzeszenie kaszebsko-pomorski, a taciej Pomereńk, to są chlopsi, co mają taci wielki strundowi buty, a oni też są za tym, co by już pewno ustali od tego, co było, było kiedyś przy lata lateczni dowslate. Temuż je tu derch w maju laskorn, tych co należają chlopsi, a te oni bleko taci wielki, wielki nowód, a tam je kaszebsko gotka, przejechał drech, co to wszystko ladzum rozpowiadał, jakoś to belo, coś tam je leus. No to tu je richtig fajnie, czy je pogołtka, to każdy jeden co może tu fajn wywiedzec wszelijakniwe. A ty, my mamy sobótko jastarnicko. A sobótka na ewe wielki wse, a na Ejlu, ale ta cięły trzusku, ta cięły gwulty, tylko tak raczej co w Jastarne, te nigdy nie ma. Mają pielgrzymko na świętych Piotra Pawła do Pucka. To je wie, wiele lat już robiony, to je też taką już pomaleczku zrobiono tradycja. Zrzeszeni Pomereńk, oni mają poro pomereńków, to i taci wielki strundowy but. Łebla to oni lotają, a są wszelijakni regaty. Jo, a to są tu entuzjastowie, a oni robią w chalapach kaszebści buty pod żeglami. Coś już, a te węgorzowe dni w Polsce, takie ledzy próbują, co by ta tradycja, co by nie wedzinane. Tu, kol kościoła często bleze, je storo rybacko chać.
Bëna więcej jak sto pięćdziesiąt lat staro. A tam je wszeljakno rybacko, e niżwa, e sprzęta, e bót, wszetko wa tam nalezeta, ale czy wa wlezeta bany, te tam je tacie wyposażenie, jak to kiedyś bywało. Wszetko drzewiane, swojście roboty, leuszka, stole. A to je tam zewlekli z wszeljaknych kańtów w jednym flachu, co by wa wiedziała, jak, jak to kiedyś było. Tam je też taki bucht, gdzie trzymali krowo, e czy inne zwierzęta, ale to wa wszetko so wawita, czy wam dzeta w tej chacie. Taka śledze grzeszni przejeżdżujta do tej naszej jastarni. Tu wam ota wspaniałych ludzi, wielkie morze, moli morze, strand, gdzie psioskie biuletinci, jak mąka. Biwojta z Bogo, do uzdrzeno, a wszedł się belneły.
Ciekawym obiektem gromadzącym zbiory rybackiego rzemiosła i kultury jest budynek Stowarzyszenia Przyjaciół Szotlandu we Władysławowie. Z każdym rokiem przybywa eksponatów związanych z rybackim charakterem regionu.
W dwa tysiące dziesiątym roku zawiązaliśmy Stowarzyszenie Rozwoju Szotlandu. W dwa tysiące trzynastym roku od gminy Władysławowo otrzymaliśmy budynek po byłej szkole. W miejscu tym znajduje się obecnie siedziba naszego stowarzyszenia. Jeden z pomieszczeń zaadaptowaliśmy na wystawę rybacką. Na wystawie rybackiej gromadzimy eksponaty związane z rybactwem i rybołówstwem, dawne narzędzia połowowe, którym posługiwali się rybacy łowiący na Zatoce Puckiej, na Zatoce Gdańskiej i Morzu Bałtyckim. Z naszej wystawy rybackiej dowiemy się również, jak wyglądały zaślubiny Polski z morzem i pierwszy rejs pod biało-czerwoną banderą jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w którym brał udział generał Haller i rybacy z naszego wybrzeża. Na naszej wystawie rybackiej możemy zapoznać się z twórczością pisarską Augustyna Netzla, rybaka, mieszkańca Władysławowa. Również możemy obejrzeć rzeźby ludowe twórczości Leona Goli, który również był rybakiem i mieszkał we Władysławowie. Leon Gola poprzez swoją twórczość ludową, rzeźbiarstwo, przedstawiał życie rybaków i ich rodzin tutaj na Nordowych Kaszubach.
Pan Franciszek Necel, syn pana Augustyna Necla, dziś kontynuuje dzieło swojego ojca poprzez archiwizację i dokumentowanie historii rybaków na kaszubskiej Nordzie. Również twórczość Leona Goli, czyli rzeźbiarstwo ludowe, kontynuują jego syn i jego wnukowie. Tego typu miejsca, jak nasza wystawa rybacka, ma za zadanie edukować naszych mieszkańców i pokazywać turystom, jak kiedyś żyło się tutaj na Nordowych Kaszubach. Kontynuujemy dziedzictwo kulturowe naszych ojców i dziadków.
Obiektami związanymi z bezpieczeństwem pracy na morzu są latarnie morskie. Sygnały świetlne latarni pomagają bezpiecznie wrócić do portu również łodziom i kutrom rybackim. Na Nordowych Kaszubach wyjątkowym obiektem jest latarnia morska w Rozewiu, gdzie mieści się Muzeum Latarnictwa.
Będąc na naszych tutaj terenach w gminie Władysławowo, żal by było nie wstąpić do nas, do Rozewia, gdzie możemy zwiedzić jedyne takie miejsce w Polsce, gdzie są dwie latarnie morskie, które no, warto zobaczyć od początku, jak powstało na przestrzeni lat, jak się zmieniało poprzez podnoszenie, no jak również poprzez wybudowanie drugiej latarni, gdzie zawsze zadają turyści takie pytania, dlaczego powstała druga latarnia. Chodzi o to, że w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku została wybudowana latarnia w Czołpinie. W związku z tym bardzo dużo w tamtych latach z żeglugi wpływało komunikatów, że nasza latarnia rozewska jest mylona z latarnią w Czołpinie. Władze stwierdziły, że w ten sposób trzeba po prostu wybudować drugą latarnię. No i tak w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku powstało Rozewie dwa, które razem z Rozewiem jeden świeciło przez trzydzieści pięć lat do roku tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku powstała maszynownia, którą zasilały dwa lokomobile i wytwarzały energię elektryczną, w którą to już latarnia została zamontowana lampa łukowa, później lampa błyskowa, gdzie nadano charakterystykę latarni. W tamtym momencie no, Rozewie dwa było niepotrzebne, tu została nadana charakterystyka, tak jak na całym wybrzeżu, I do dnia dzisiejszego to pozostało. Lampę w latarni w Rozewiu zmieniano cztery razy. Obecnie jest LEDowa o wysokiej mocy. Do dnia dzisiejszego świeci. Tak jak w każdym samochodzie, jak jeździmy, mamy nawigację G P S, tak dla marynarzy, którzy pływają, dla starszych marynarzy, jak tylko spojrzą do góry i zobaczą błysk latarni, no to już wiedzą, na którym są odcinku. Bo generalnie latarnie powstały po to, żeby ostrzegać żeglarzy, marynarzy o niebezpieczeństwach, że zbliżają się do miejsc niebezpiecznych, tak? Czyli płycizn, grzbietów kamiennych. I po to powstały latarnie i do dnia dzisiejszego też po to one są. Wiadomo, że technologicznie to już są systemy D G P S-u i różne inne, ale wszystko w technice się lubi popsuć, a światełko nigdy nie zgaśnie, tak jak w człowieku bije serce, tak samo na tej latarni bije ta żarówka, to światło, które wszystkim pokazuje bezpieczną drogę do domu. Obecnie w naszym tutaj Blizarium Rozewskim możemy poprzez wszystkie budynki zobaczyć, jak tu wyglądał cała inżynieria do wytwarzania prądu, a także możemy zobaczyć, jak latarnik samowystarczalny był w tym czasie. Każdy latarnik mieszkający tutaj obok miał do dyspozycji stodołę, piekarnię-wędzarnię, pola przyległe tutaj, także mógł sobie sam zrobić chlebek, wędlinkę, rybki uwędzić, także był samowystarczalny na tamte czasy, nic mu nie było potrzeba. Także to wszystko można tutaj, maszynownię, piekarnię, wędzarnię, jak również wystawę w latarni morskiej w Rozewiu, gdzie widzimy, jak na mapach były pokazane Rozewie na przełomie wszystkich lat, na innym piętrze makiety innych latarni. Poprzez zobaczenie wystawy w sali wystawowej na temat akurat obecnie dwustulecia latarni morskiej. Z ciekawostek takich to Rozewie jeden ma sto czterdzieści trzy stopnie do pokonania, żeby znaleźć się u góry na latarnię. Wysokość budynku trzydzieści trzy metry. Niepotrzebna nam wyższa, ponieważ klif mamy pięćdziesięciometrowy, czyli daje nam to już osiemdziesiąt trzy metry. A Rozewie dwa schodków sto dziesięć i dwadzieścia trzy metry wysokości. Będąc w północnych Kaszubach, zapraszamy do Rozewia, do zwiedzenia naszej dwustuletniej latarni, jak i drugiej latarni dwieście metrów dalej, stuczterdziestosiedmioletniej, i zobaczenia, jak tutaj wszystko funkcjonowało i funkcjonuje do dnia dzisiejszego.
Jednym z miejsc, gdzie można zobaczyć eksponaty związane z rybackim charakterem nordowych Kaszub, jest Muzeum Ziemi Puckiej.
Miasto Puck i gmina Puck są obszarem o niezwykle bogatej historii. Samo miasto Puck jest jednym z najstarszych miast regionu, dlatego że jest jednym z dwóch obok Helu, najstarszych, które jako pierwsze otrzymały prawa miejskie. Miasto, które ma tak wiele do zaoferowania, było w przeszłości miastem królewskim, o czym również warto pamiętać. Dziś śladami przeszłości tej bardzo bogatej jest oczywiście samo założenie i układ urbanistyczny miasta, który zachował się od czasów średniowiecznych. Najstarsze obiekty, czyli Fara Pucka, budynek przytułku, tak zwanego szpitalika, kamieniczki, są warte odwiedzenia i zobaczenia i są właśnie śladem przeszłości. Również port rybacki, także który odegrał ogromną rolę w przeszłości miasta. Na pewno warte w okolicy jest obejrzenie Rzucewa. Kultura rzucewska, archeologiczne odkrycia. Jeżeli mówimy o zabytkach, o historii, to warto tam również zajrzeć. Jeżeli chodzi o ziemię pucką, to także mamy obiekty sakralne, które warto zobaczyć, czyli kościół w Mechowej, kościół w Starzynie. Oczywiście nie można pominąć kościoła w Swarzewie, sanktuarium maryjnego. W samej Kamienicy Mieszczańskiej, czyli obiekcie naszego Muzeum Ziemi Puckiej, możemy zobaczyć ekspozycję historyczną, taką przekrojową, która naszą historię regionu w miejscowej ludności, ludności kaszubskiej, możemy oglądać i zapoznać od czasów najdawniejszych, czyli od tych czasów starożytnych, przez średniowiecze, dalej czasy nowożytne, aż do współczesności. Ważną częścią tej ekspozycji na pewno jest część poświęcona portowi średniowiecznemu, którego relikty znajdują się w tej chwili w ujścia rzeki Płutnicy. Jest to stanowisko archeologiczne położone pod wodą na głębokości od jednego do trzech metrów. My z tego terenu w naszej ekspozycji pokazujemy dłubankę pochodzącą z dwunastego wieku, niezwykle ciekawy obiekt. Oprócz tego pokazujemy również i prezentujemy resztki palowań, także z terenu portu. Drugą ważną częścią jest ta część poświęcona czasom krzyżackim. Oczywiście nie mogło także zabraknąć elementów związanych z królewskością naszego portu puckiego, dlatego że w czasach Zygmunta Augusta, potem Zygmunta trzeciego Wazy, Puck był najpierw portem kaperskim, portem pierwszej tej marynarki wojennej, stocznią królewską, także tę część również warto zobaczyć. No i później rozwój turystyki, bo port pucki, trzeba pamiętać, że oczywiście był ostoją dla jednostek rybackich, to przede wszystkim, ale w momencie, kiedy narodziła się turystyka, zaczął również pełnić te funkcje turystyczne, które pełni zresztą do dziś.
Drugim obiektem na terenie Pucka należącym do Muzeum Ziemi Puckiej jest historyczny obiekt przytułku tak zwanego szpitalika, niegdyś pełniący właśnie funkcję przytułku dla ubogich. W latach siedemdziesiątych to on był pierwszym budynkiem o charakterze muzealnym na terenie miasta Puck. Od tamtego budynku zaczyna się historia naszego muzeum. W tej chwili znajduje się tam ekspozycja etnograficzna przedstawiająca życie w rzemieślników w małym miasteczku. Także mamy tam część poświęconą rybołówstwu i historii, ale tej związanej już z połowami zatokowymi tutaj w Pucku i okolicznych miejscowościach. Można prześledzić historię połowów i tradycji rybaków kaszubskich, można poznać sprzęt połowowy. Tę historię, przebogatą historię miasta Pucka, regionu, dziś mieszkańcy starają się kultywować i przedstawiać turystom poprzez organizację przeróżnych festynów, jarmarków, targów. Tu do sztandarowego wydarzenia w mieście Puck należy oczywiście rybacka pielgrzymka na świętych Piotra i Pawła, organizowana rokrocznie w czerwcu. Jest to przepiękne wydarzenie, cieszące się ogromną popularnością, gdzie właśnie w ten dzień odpustu świętych Piotra i Pawła do Fary Puckiej przybywają na kutrach pięknie przystrojonych z Półwyspu Helskiego pątnicy. Oprócz tego oczywiście odbiorców znajduje rokrocznie organizowana belonada, czyli wydarzenie związane z połowem ryb. Jest to okres konkretnie belony, okres maja, kiedy ona się pojawia w Zatoce Puckiej i wtedy wówczas jest to święto wędkarzy. Oprócz tego miasto Puck zaprasza również do poznania historii tego miasta średniowiecznego związanego z kaperstwem, tą królewskością portu puckiego i z tej okazji jest organizowany Dzień Kapra.
Kaszuby Północne to od wieków kraina rybaków, rybackiego rzemiosła i niezwykłej kultury. Wytwory tej kultury możemy dziś podziwiać, odwiedzając obiekty muzealne, pełne skarbów historii i życia regionu.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik, way, hej, roluj go, zwiało nam z pokładu skrzynki, taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz, który tam, jaki znowu zmyło kram.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik,
Way, hej, roluj go,
zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki.
taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz, który tam, jaki znowu zmyło kram.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik,
Way, hej, roluj go,
zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera.
taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz, który tam, jaki znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, way, hej, roluj go, zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, koszek krabów, beczkę sera, kalesony oficera. Taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz, który tam, jaki znowu zmyło kram.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik,
Way, hej, roluj go,
zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera, kalesony oficera, sieć jeżowców, jedną żabę.
taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz, który tam, jaki znowu zmyło kram.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik,
Hej, hej, roluj go,
zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera, kalesony oficera, sieć jeżowców, jedną żabę, kapitańską zmyło babę.
taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz, który tam, jaki znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, way, hej, roluj go, zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera, kalesony oficera, sieć jeżowców, jedną żabę, kapitańską zmyło babę, beczki rumu nam nie zwiało. Taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz, który tam, jaki znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, Hej, hej, roluj go! Zwiało nam z pokładu skrzynki
Pełne śledzia i sardynki,
Kosze krabów, beczkę sera,
kalesony oficera,
sieć jeżowców, jedną żabę.
kapitańską zmyło babę.
Beczki rumu nam nie zwiało, pół załogi ją trzymało. Taki był cholerny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz, który tam, jaki znowu zmyło kram. Hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Postawcie wina dzban, opowiemy dalej wam.
Vectra pełna rozrywki, pełna akcji, emocji i humoru z H B O Max i Eleven Sports w pakiecie z internetem za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Zamów pod sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden lub na vectra kropka p l.